Sun Tzu rzekł: jeśli znasz swego przeciwnika i siebie, zawsze wygrasz. Jeśli nie znasz swego przeciwnika, ale znasz siebie, czasem wygrasz, a czasem przegrasz. Jeśli nie znasz ani przeciwnika, ani siebie, zawsze poniesiesz klęskę. Witajcie kochani. Jak pewnie już zauważyliście, na warsztat bierzemy dzisiaj kolejnego wielkiego filozofa i myśliciela, ale też generała. Tym razem ze starożytnych Chin. Sun Tzu. Powiedzieć, że sztuka wojny Sun Tzu to dzieło ponadczasowe, to jak nie powiedzieć nic. Tysiące lat od jego powstania wciąż jest właściwie podstawą sztuki wojennej na całym świecie i właściwie we wszystkich armiach, armiach świata to lektura obowiązkowa. Treść sztuki wojny jest wciąż aktualna i co ciekawe, dogmaty, myśli i filozofie w niej przedstawione mają zastosowanie nie tylko na takim dosłownym polu bitwy, ale również w sytuacjach codziennych, w pracy, w biznesie, a nawet w związkach. Słowa Sun Tzu można interpretować na wiele różnych sposobów i odnosić do niezliczonej ilości sytuacji. Dzisiaj skupię się na jednym cytacie ze sztuki wojny, chyba najbardziej znanym, który oczywiście słyszałeś na początku tego filmu. Zinterpretuję słowa Sun Tzu tak, aby miały one zastosowanie w naszym codziennym życiu i pomogły Ci radzić sobie z codziennością. Kryje się w nich ogromna mądrość, która pokazuje czynnik często decydujący o tym, czy odniesiemy sukces czy porażkę w jakiejkolwiek dziedzinie życia. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak zostać mistrzem pola bitwy, jakim jest codzienne życie i zawsze wygrywać bitwy toczone przez Ciebie w świecie zewnętrznym, ale też te wewnętrzne bitwy, to oglądaj uważnie do końca. Zapraszam. Chociaż oryginalnie słowa Sun Tzu oczywiście dotyczyły wojny i zarządzania wojskiem, to okazuje się, że świetnie się sprawdzają w niemal każdym kontekście życia codziennego i w ogromnej ilości sytuacji. Najpierw krótko wytłumaczę, co Sun Tzu miał na myśli dosłownie, pisząc ten tekst, a następnie będę, będę interpretował jego słowa w trzech kontekstach naszego życia, o których już wspominałem w poprzednich materiałach. W kontekście samorealizacji, w kontekście relacji oraz w kontekście biznesowym. Dla Sun Tzu znajomość przeciwnika oznaczała wiedzieć o przeciwniku jak najwięcej. Ile posiada armii, ile piechoty, a ile kawalerii, jakie ilości pożywienia posiada i na jak długo mu ono wystarczy. Jakie są morale wojska przeciwnika, czy wojsko szanuje i słucha się swoich dowódców, czy dowódcy są posłuszni wobec generała, czy są zmęczeni, czy wypoczęci. Te wszystkie informacje są bardzo ważne i potrzebne, by skutecznie opracować strategię działania i przygotować się do walki lub do odwrotu. Każda prawdziwa informacja na temat wroga jest bezcenna.
Jeśli chodzi o znajomość siebie, należy zadać sobie te same pytania. Czy twoi dowódcy cię szanują i wykonują posłusznie twoje polecenia? Jakie są morale twojej armii? Czy są zmęczeni, czy wypoczęci? Ile posiadasz broni i w jakim jest stanie? Ile masz jeszcze jedzenia i na ile dni ono wystarczy? Czy wojsko słucha się dowódców i czy jest w stanie, i czy stanie do walki z odwagą i niezłomną wiarą, czy ze strachem i niepewnością? Ponownie, każda prawdziwa informacja jest bezcenna. Jeśli posiadasz dużą ilość prawdziwych informacji, czyli takich, które są zgodne z rzeczywistością, możesz podejmować korzystniejsze decyzje. Podkreślam, jeśli niewystarczająco podkreśliłem, chodzi o prawdziwe informacje. Może się zdarzyć, że posiadasz informacje niesprawdzone lub zostałeś z premedytacją okłamany w jakiejś sprawie. Wtedy wydaje ci się, że posiadasz informacje na temat przeciwnika lub siebie, ale nie są to informacje prawdziwe i najprawdopodobniej doprowadzą do twojej klęski. Dlatego zawsze należy sprawdzić, czy informacje, które posiadasz, są prawdziwe. I teraz, im więcej wiesz o swoim przeciwniku i im więcej wiesz o samym sobie, tym większe są twoje szanse na zwycięstwo. Bo na podstawie informacji, które posiadasz o przeciwniku i o sobie samym, opracowujesz strategię działania, podejmujesz decyzje i ostatecznie działasz. Jeśli znasz przeciwnika i znasz siebie, zawsze wygrasz. Jeśli nie znasz przeciwnika, ale znasz siebie, trudniej będzie ci podjąć tę decyzję. Jednak możesz się opierać na wiedzy o samym sobie, o swojej armii i o swoich zasobach. Masz przynajmniej prawdziwy obraz części całej sytuacji. Jeśli wiesz, że jesteś bardzo osłabiony, to nie będziesz ryzykował starcia z przeciwnikiem. Szanse na przegraną są zbyt duże, niezależnie od stanu armii przeciwnika. Jeśli jesteś bardzo silny, możesz podjąć świadome ryzyko starcia, wiedząc, że szanse na wygraną są dość wysokie, nawet jeśli armia przeciwnika okaże się równie silna jak twoja. Może ze względu na teren, na którym się znajdujesz i daje ci przewagę, a może z jakichś innych powodów, które tobie są znane. Tak jak powiedział Sun Tzu, czasem wygrasz, a czasem przegrasz. Jeśli nie znasz ani przeciwnika, ani siebie, nie trudno się domyślić, zawsze przegrasz. To znaczy, że twoje szanse są bardzo nikłe. To tak jakbyś grał na loterii. Nie wiesz nic o armii przeciwnika i nie wiesz nic o stanie własnej armii. Tylko głupiec podejmowałby ryzyko walki w takiej sytuacji. Należy się wtedy wycofać, zebrać informacje na temat swojej armii i przeciwnika, a następnie podjąć mądrą, korzystną decyzję. Przechodząc do interpretacji słów Sun Tzu na trzy konteksty naszego życia, zacznę od interpretacji powtarzającego się urywka „Jeśli znasz siebie”. Znać siebie określiłbym jako bycie świadomym siebie. To znaczy znaj swoje potrzeby, swoje mocne i słabe strony, swoje predyspozycje, swoje marzenia i fantazje. Wiedz, co lubisz, a czego nie lubisz. Jaki jesteś, a jaki nie jesteś. Jaki chcesz być i jaki nie chcesz być. Co robisz i robiłeś, a czego nie. Po prostu wiedz, kim jesteś. Znaj siebie na poziomie fizycznym, mentalnym i duchowym. I tutaj, żebyśmy dobrze się zrozumieli. Nie chodzi tylko o to, abyś wiedział te rzeczy, ale przede wszystkim o to, abyś był ich pewien.
Aby nikt nie mógł ci wmówić, że jest inaczej i aby nikt nie zachwiał twojej pewności siebie. Wiele osób nie do końca wie, czym jest pewność siebie. Pewność siebie to coś, co inaczej trzeba rozpatrywać zależnie od kontekstu. Pewność siebie nie ma jednej absolutnej definicji. Jednak w tym kontekście, o którym teraz mówię, to jest właśnie pewność siebie. Jesteś pewny każdej rzeczy odnośnie siebie samego. Znasz siebie, wiesz, kim jesteś i jesteś tego zawsze pewien. Połączenie tych rzeczy to jest właśnie świadomość siebie. Może być dobry w gotowaniu, ale jeśli nie jesteś tego pewien i wątpisz w to, łatwo ktoś ci wmówi, że wcale dobrze nie gotujesz. Poczęstujesz kogoś potrawą i skłamie, że jest niesmaczna. Jeśli nie wiesz, że jest inaczej albo nie jesteś tego pewien, to w to uwierzysz i będziesz miał o sobie nieprawdziwe i niekorzystne przekonanie. Jeśli wiesz, że dobrze gotujesz i sam próbowałeś tej potrawy i wiesz, że jest smaczna, jesteś tego pewien, to odpowiesz tej osobie, żeby wymieniła kubki smakowe albo przebadała się na najpopularniejszą chorobę świata, bo wygląda na to, że straciła zmysł smaku. Nie dasz sobie wmówić innym czegokolwiek o sobie samym, bo ty znasz siebie. Znać siebie, a właściwie być świadomym siebie, to podstawa istnienia i funkcjonowania jednostki w każdym kontekście i na wszystkich poziomach. Teraz, gdy już mamy wstęp za sobą, możemy przejść do kontekstu samorealizacji. Ten kontekst jest o tyle ciekawy, że po jednej i drugiej stronie barykady jesteś ty sam. W tym kontekście to ty jesteś swoim największym przyjacielem i największym wrogiem jednocześnie. I właściwie jedynym wrogiem i jedynym przyjacielem. Takie lustrzane odbicie. Samorealizacja to ty kontra ty. Samoświadomość w tym kontekście jest bardzo ważna, bo jeśli ją posiadasz, to wykonałeś już połowę pracy w pozostałych dwóch kontekstach. Pozostanie ci jedynie poznać w nich przeciwnika. Siebie będziesz znał już zawsze, niezależnie od kontekstu. Ty sam jesteś tym przeciwnikiem, bo, jak sam pewnie wiesz, ty sam często siebie sabotujesz. Jak wiele razy zdarzyło ci się, że chciałeś coś zrobić albo osiągnąć, ale zmarnowałeś jakąś okazję lub po prostu z lenistwa porzuciłeś jakiś pomysł albo ambicję, albo ze strachu nie podjąłeś się jakiegoś wyzwania, które mogło ci przynieść korzyści, bo nie byłeś pewien, czy jesteś wystarczająco dobry. Zdarzyło się nieraz, prawda? Oczywiście każdy z nas tego doświadczył. Nasz umysł woli przebywać w komforcie i bezpieczeństwie tego, co zna, niż zaryzykować wprowadzenie jakiejś zmiany. Nawet jeśli ta zmiana ma być na lepsze. Dlatego tak ważne jest znać siebie, aby być swoim najlepszym przyjacielem, a nie wrogiem. I by zawsze wygrać z samym sobą, gdy twoja podświadomość próbuje się wcielić w rolę wroga, czyli sabotować twoje próby poprawy jakości twojego życia. Samoświadomość polega na poznaniu i zaakceptowaniu swoich jasnych i ciemnych stron, bo nie oszukujmy się, Istnieją one w każdym z nas. Każdy z nas ma niekorzystne przekonania, daje się czasem kontrolować emocjom, zrobił coś, czego żałuje, albo jest leniwy, albo nie potrafi nawet w drugim ekstremum, nie potrafi usiedzieć na miejscu. Każdy z nas czasem odkłada ważne rzeczy na później. Mogę wymieniać w nieskończoność, ale chodzi o to, żeby być świadomym swoich cech, właśnie tych niekorzystnych, które nam przeszkadzają w życiu lub nas sabotują i zaakceptowaniu ich. Tylko zaakceptowaniu nie w takim sensie, że taki już jestem, nic z tym nie zrobię, tylko w takim sensie, że okej, mam takie cechy, zachowania albo nawyki. Taka jest teraz sytuacja i wiem, że potrzebuję albo chcę to zmienić. Chodzi o uświadomienie sobie, jaki jesteś i wtedy dopiero możesz to zmienić. Bo jeśli nie potrafisz przyznać sam przed sobą, że masz jakieś cechy, to nigdy ich nie zmienisz. Bo nie zmienisz czegoś, z czego nie zdajesz sobie sprawy, że istnieje, albo udajesz przed sobą, że tego nie ma. To jest ta część ciebie, która jest twoim przeciwnikiem i ta część ciebie nie będzie chciała łatwo się zmienić. Tak jak wspomniałem, podświadomie wolimy tkwić w komforcie tego, co znamy, nawet jeśli jest niekorzystne. Na tym polega poznanie przeciwnika w tym kontekście. Jednak jest też druga strona naszej osobowości. Każdy z nas ma cechy korzystne, dobre, które służą nam i innym. I tę część siebie też trzeba znać, bo jeśli będziesz się tylko skupiał na tych niekorzystnych cechach, to popadniesz w depresję, bo będzie ci się wydawało, że jesteś niekorzystny, niedobry i beznadziejny. Samoświadomość to rzeczywisty, szczery obraz siebie. Chodzi o to, by nie wchodzić ani w jedno, ani w drugie ekstremum, aby nie zakłamywać swojego obrazu samego siebie ani w jedną, ani w drugą stronę. Wtedy naprawdę znasz siebie, czyli jednocześnie znasz przeciwnika. To trudna sztuka i wymaga czasu, ale jest możliwa. Ale jeśli masz z tym problem, to czasem warto zgłosić się do kogoś, kto może bardziej obiektywnie spojrzeć na ciebie i pomóc ci w określeniu, jaki jesteś oraz pomóc w pracy nad sobą. Zazwyczaj osoba trzecia potrafi bardziej obiektywnie na nas spojrzeć i uświadomić nam pewne rzeczy, których my sami nie możemy ujrzeć. To może być psycholog, coach albo jakiś terapeuta. Tylko jak zawsze nie bierz pierwszej lepszej albo gorszej osoby z brzegu, bo niewłaściwa osoba potrafi jeszcze bardziej namieszać w głowie i tylko zaszkodzić. Wracając do tematu, będąc świadomym siebie, znając siebie z każdej strony, możesz zacząć świadomie pracować nad sobą. Zmieniać cechy niekorzystne oraz rozwijać cechy korzystne, wzmacniać je, by jeszcze bardziej ci służyły. Pracując nad tymi niekorzystnymi cechami, które ci nie pomagają w życiu, zwiększysz arsenał cech, które są korzystne i ci służą, bo z lenia staniesz się osobą pracowitą, z osoby nieodpowiedzialnej staniesz się odpowiedzialny, albo przynajmniej będziesz sobie zdawał z tego, że jesteś nieodpowiedzialny albo leniwy i po prostu będziesz na to uważał. Świadomość siebie może tutaj osiągnąć bardzo głębokie poziomy. Znasz swoją misję, wiesz kim jesteś, wiesz czego chcesz, czego pragniesz, wiesz po co żyjesz. Łatwiej ci wtedy podejmować decyzje i decydować o sobie i o swoim życiu, bo wiesz co jest dla ciebie, a co nie. Wiesz czego chcesz, a czego nie chcesz, co jest dla ciebie ważne. Wtedy wszystkie wybory w życiu są dla ciebie łatwiejsze i możesz ich dokonywać bardziej świadomie, a co za tym idzie, będą bardziej korzystne. Kontrolujesz siebie, i swoje życie. Po drugiej stronie ekstremum, czyli jeśli nie znasz siebie, nie jesteś świadom siebie, to dajesz się kontrolować swoim najniższym instynktom i odruchom. Prokrastynujesz, nie podejmujesz się wyzwań, uciekasz przed różnymi rzeczami w życiu, robisz wiele rzeczy wbrew sobie. Inni łatwo cię kontrolują. Nie wiesz, kim jesteś i czego pragniesz. Nie masz celu w życiu. I co ciekawe, nie wiesz nawet, dlaczego się tak dzieje. Wtedy jesteś dosłownie twoim wrogiem. Twoje decyzje są wtedy niekorzystne i wiele rzeczy robisz wbrew sobie. Podsumowując, jeśli znasz swoje niekorzystne, negatywne strony, słabości, to znasz przeciwnika. Jeśli znasz również swoje mocne strony, to znasz siebie, a więc zawsze wygrywasz. Jeśli nie znasz swoich słabych stron, a znasz mocne, albo na odwrót, to czasem wygrasz, a czasem przegrasz, bo to, czego nie wiesz o sobie, będzie cię sabotowało i nawet nie będziesz o tym wiedział. Jeśli nie znasz ani swoich mocnych, ani swoich słabych stron, to zawsze przegrasz, bo nie masz kontroli nad sobą i ktoś może cię łatwo kontrolować. Dlatego pracuj nad samoświadomością. Jeśli już jesteś świadomy siebie, to teraz już pozostało tylko poznać swoich przeciwników w pozostałych kontekstach. Osoba świadoma siebie w relacjach, czyli interakcjach z innymi ludźmi, bez względu na to, czy to związek, czy nie, zawsze będzie stabilna, niezachwiana i to inni będą musieli się dostosować do tej osoby. Bo oczywiście w życiu codziennym zdarza się, że ludzie cię testują, sprawdzają, na ile mogą sobie z tobą pozwolić. Jeśli nie jesteś świadomy siebie, to pozwalają sobie na naprawdę dużo, bo widzą, że nie wiesz, kim jesteś. Więc mogą zrobić z ciebie w twoich oczach kogo chcą. Bo jeśli nie znasz siebie, to twoja opinia o tobie samym nie pochodzi od wewnątrz, bo nie zdefiniowałeś siebie. W takim razie ta opinia będzie pochodziła od zewnątrz. Innymi słowy, szukasz akceptacji i aprobaty innych, bo sam jej sobie nie dałeś. Chcesz, aby powiedzieli ci i zapewnili cię, że jesteś fajny, dobry, miły, że cię lubią, bo sam sobie tego jeszcze nie dałeś. Jeśli znasz siebie i wiesz, kim jesteś, nie szukasz aprobaty innych, bo jej nie potrzebujesz. Jeśli ją dostaniesz, to będzie miło, ale jest to taka sytuacja, która niewiele zmienia. Co najwyżej jest potwierdzeniem tego, co już i tak wiesz na swój temat. Jeśli otrzymujesz dezaprobatę, to za bardzo cię to nie rusza. Może ktoś miał nierealne oczekiwania wobec ciebie. Potrafisz spokojnie spojrzeć, dlaczego tak się dzieje i ewentualnie następnym razem postąpisz inaczej. Ale nie masz takiego poczucia, że czyjaś dezaprobata albo negatywna opinia o tobie definiuje cię i jest wyrocznią na twój temat. Nie definiuje cię i nie zdefiniuje, bo ty już siebie zdefiniowałeś i tylko ty możesz zmienić definicję siebie. I tylko wtedy, kiedy sam tego zechcesz. No dobrze, tylko co oznacza znać przeciwnika w kontekście relacji? Zawsze mnie dziwiło, że niektórzy ludzie, najczęściej kobiety, zadawały się z kimś, kto z mojej perspektywy i z moich obserwacji był osobą niegodną zaufania. Niestabilną, na swój sposób niebezpieczną, która zachowywała się niekorzystnie, a nawet toksycznie wobec innych ludzi.
Świadczyło o tym zachowanie i postępowanie tej osoby. I kiedy ta osoba zachowywała się właśnie tak, jak zwykle się zachowywała, ale w stosunku do tych osób, które się z nimi zadawały i darzyły sympatią, to nagle te osoby były zdziwione. Myślałam, że ona jest inna, nie spodziewałam się, że tak się może zachować. Ręce opadają. Zanim wejdziesz z kimś w relację, obserwuj tę osobę i oceń ją. Zdecyduj, czy jest twoim wrogiem, czy przyjacielem. Możesz to zrobić choćby na podstawie tego, jak traktuje innych ludzi, jak się zachowuje, jakimi wartościami się kieruje. Często oczywiście jest tak, że nie mamy czasu kogoś poznać. Ludzie, których mijamy na ulicy, w sklepie, w komunikacji miejskiej, nie jesteśmy w stanie ocenić, czy ta osoba może być dla nas szkodliwa. Ale w ruchu drogowym jest taka piękna zasada, którą każdy człowiek powinien się kierować w życiu codziennym przez cały czas i której moim zdaniem powinno się uczyć dzieci w przedszkolu i w podstawówce i również w szkołach ponadpodstawowych. Genialna zasada, która może uratować nam zdrowie i życie. Można by powiedzieć, że to duchowa zasada, taka wysokowibracyjna. Jest to zasada ograniczonego zaufania. W ruchu drogowym nigdy nie wiesz, z kim masz do czynienia. Może z pijanym kierowcą albo z zaspanym, zamyśloną osobą, która nie zauważyła, że ma czerwone światło, a ty zielone, z kimś, kto jest świeżym kierowcą i popełnia jeszcze dużo błędów. Zasada ograniczonego zaufania mówi, że tylko dlatego, że masz zielone światło, to nie znaczy, że powinieneś wchodzić na przejście. Zawsze należy rozejrzeć się na boki, by sprawdzić, czy inni uczestnicy ruchu drogowego widzą i wiedzą, że masz to zielone światło. Nie ufaj nikomu, dopóki się nie upewnisz, że jesteś bezpieczny. Tak samo w życiu codziennym. Ograniczanie zauf- ograniczone zaufanie do wszystkich, którzy cię otaczają. Nie wiesz, czy mężczyzna, którego właśnie mijasz, nie będzie próbował cię zaatakować. Albo osoba za tobą w autobusie nie zechce ukraść ci portfela. Albo ktoś, z kim jedziesz w przedziale pociągu, nie czeka, aż zaśniesz, by zabrać twoją walizkę i plecak na najbliższym przystanku. Nie mówię, że należy popadać w paranoję, ale jeśli się rozejrzysz i zwrócisz uwagę, to zauważysz, że wielu nieprzyjemnym sytuacjom lub nawet tragediom można zapobiec. Daj znać w komentarzu, czy może sam miałeś albo miałaś taką sytuację. Czasem lepiej schować portfel lub trzymać przez pięć minut na nim rękę, niż potem żałować, że został skradziony. Czasem lepiej iść w nocy dłuższą, ale lepiej oświetloną i bezpieczniejszą drogą i stracić kilka minut, niż iść przez ciemny park i nie dotrzeć nigdy na miejsce. Albo lepiej zamówić taksówkę i zapłacić parę złotych i bezpiecznie dojechać na miejsce, niż zaoszczędzić pieniądze, tracąc zdrowie lub życie. Jeśli wychodzisz z założenia, że nigdy nic ci się nie stanie i wszyscy ludzie mają dobre intencje, to chyba żyjesz w innym świecie niż ja. Można powiedzieć, że w tym kontekście nigdy nie poznasz przeciwnika do końca. Zawsze poruszasz się między nie znasz przeciwnika, ale znasz siebie i nie znasz przeciwnika i nie znasz siebie.
Jedynie czasem znajdujesz się w sytuacji, znasz przeciwnika i znasz siebie. Ale to wymaga bardzo dużo czasu, by kogoś tak dobrze poznać. Tym bardziej, że ludzie się zmieniają i należy cały czas aktualizować informacje, jakie posiadasz na czyjś temat. Dlatego zawsze powinieneś się kierować złotą zasadą ograniczonego zaufania. Jeśli chodzi o relacje związkowe, to daj sobie jak najwięcej czasu, by dogłębnie poznać osobę, z którą chcesz wchodzić w związek. Jeśli coś nie gra, weryfikuj to, słuchaj się swojej intuicji. Tak jak wcześniej mówiłem, obserwuj tę osobę, jej przyjaciół, jak się zachowuje wobec innych ludzi, jakimi wartościami się kieruje, jakie ma przekonania. Chodzi o to, żebyś mógł się przekonać, czy ta osoba nie jest twoim wrogiem i nie ma wobec ciebie niekorzystnych zamiarów. Bardzo często się teraz mówi o narcyzach i toksykach, a ludzie i tak potrafią pójść ze sobą do łóżka po paru godzinach znajomości i wiązać się z kimś, kogo praktycznie nie znają. Potem się okazuje, że popełnili błąd. Dochodzi do burzliwego rozstania i to w najlepszym przypadku, a potem znowu robią to samo. Nie dość, że nie starają się poznać wroga, to wygląda na to, że nie znają też siebie. Bo znać siebie w relacjach to być wystarczającym dla siebie i wiedzieć, czego się chce i potrzebuje w relacji i co się ma do zaoferowania. Wtedy nie dochodzi do przypadkowych, przelotnych związków, tylko do świadomego wyboru partnera lub partnerki albo przyjaciół. I w takiej relacji związkowej, gdzie oboje znacie samych siebie i siebie nawzajem i nie jesteście przeciwnikami, tylko partnerami, dzisiejsza lekcja nabiera nowego wymiaru. Potencjalnym wrogiem już nie jest twój wybranek albo wybranka. Wręcz przeciwnie, siebie to już nie ty albo ona, tylko właśnie wasza relacja. Znasz siebie równa się macie korzystną relację i to wasza relacja konfrontuje się ze światem zewnętrznym. Oboje dbacie o tę relację i staracie się poznać zagrożenia z zewnątrz, aby nie mogły zaszkodzić waszej relacji. Wam. Oboje jesteście tym generałem, który zna swoje wojsko i podejmuje mądre, korzystne decyzje. Wtedy zawsze wygrywacie. Teraz przejdźmy do kontekstu biznesowego, który ma najwięcej wspólnego z wojną i dlatego najczęściej to w tym kontekście jest interpretowana sztuka wojny. Jeśli znasz przeciwnika i znasz siebie, to zawsze wygrasz. W biznesie, jeśli znasz swoją konkurencję, znasz ich produkty i usługi, znasz ich zalety i wady, znasz ich ceny, wiesz, ilu pracowników zatrudnia-, zatrudniają i wiesz, jak szybko potrafią dotrzeć do klienta i dostarczyć mu produkt lub usługę, i do tego dobrze znasz swoje możliwości w tych wszystkich kontekstach i wiesz, na co cię stać, to możesz obrać skuteczniejszą i korzystniejszą strategię działania. Masz przewagę nad przeciwnikiem. Wiesz, w czym twój produkt lub usługa są lepsze i gorsze od produktów i usług konkurencji. Dlatego wiesz, jak się wyróżnić, jak ukierunkować strategię marketingową, by zyskać z niej jak najwięcej i pokonać przeciwnika. Im więcej wiesz o konkurencji i swoim własnym biznesie, tym większą masz przewagę w tym starciu. Jeśli za przeciwnika wstawimy klienta, to oczywiście nie chodzi o to, by z nim walczyć. Należy po prostu dowiedzieć się o nim jak najwięcej. Jakie ma potrzeby, a jakich potrzeb nie ma. Czego oczekuje od Twoich produktów i usług, jak szybko tego potrzebuje, jaki, jaki jest jego budżet, co go może przekonać do Twojego produktu lub usługi.
Czym możesz się wyróżnić od konkurencji w oczach potencjalnych klientów? Jeśli znasz siebie, czyli znowu Twoje produkty, usługi i cały Twój biznes, to masz przewagę nad klientem w takim sensie, że wiesz, w jaki sposób mu to sprzedać i czym go do siebie przekonać, aby wybrał właśnie Ciebie. W kontekście biznesowym, jeśli nie znasz przeciwnika, ale znasz siebie, oznacza, że tracisz część potencjalnej przewagi, jeśli nie wiesz, z kim masz do czynienia. Jeśli nie znasz konkurencji, to nie wiesz, w czym Twój produkt lub usługa są lepsze albo gorsze od ich produktu lub usługi. Nie wiesz też wtedy, co masz do poprawy i czym się wyróżniasz na rynku. Jeśli nie znasz klienta i jego potrzeb, to również nie wiesz, w jaki sposób go zachęcić do tego, co oferujesz. Nie wiesz, czego potrzebuje i czy w ogóle jest to Twój klient docelowy. Tracisz wtedy czas, energię i pieniądze. Jeśli dodatkowo nie znasz też siebie, to można powiedzieć, że przegrałeś na starcie albo nawet w przedbiegach. No bo jak chcesz prowadzić prosperujący biznes, jeśli nie znasz swojej branży, mocnych i słabych stron swojego produktu lub usługi? Często tak się dzieje, kiedy ktoś chce zacząć biznes w branży, z którą nigdy nie miał nic do czynienia, tylko dlatego, że jest tam potencjał zarobienia pieniędzy. Nie bierze pod uwagę wielu trudności, jakie może napotkać, a które dla kogoś, kto zna branżę, są oczywiste. Napiszcie w komentarzu, czy sami mieliście kiedyś do czynienia w jakikolwiek sposób z takimi przedsiębiorcami. Łatwo też tutaj można podpiąć kontekst zwykłej pracy na etacie. Jeśli chcesz się wspinać po szczeblach kariery, to możesz przypuszczać, że niektórzy inni pracownicy będą dla ciebie konkurencją. Im wyższe stanowiska, tym mniej tych stanowisk, tym bardziej trzeba się starać lub walczyć, by je zdobyć. Na pewno nie będziesz jedyną osobą, której zależy na awansie. Warto znać siebie, pozostałych aspirujących do stanowiska i szefa lub przełożonego, który decyduje o tym, kto na wymarzone stanowisko zostanie powołany. Jeśli znasz siebie i ich poznasz, zwiększasz swoje szanse na dostanie tego, czego chcesz. I to nie przez oszukiwanie lub jakieś nieuczciwe zabiegi. Po prostu wiesz, co jest wymagane na dane stanowisko. Wiesz, czy spełniasz te wymagania, czy nie i jakie zasoby jeszcze potrzebujesz zyskać, aby spełniać jak najwięcej warunków. Wiesz, czym się wyróżniasz na tle pozostałych kandydatów, w czym jesteś od nich lepszy w tym kontekście, a w czym oni od ciebie i jak przyćmić ich mocne strony swoimi mocnymi stronami. Jeśli znasz tylko siebie, a nie znasz przeciwnika, czyli szefa i swoich konkurentów, to szanse na zyskanie tego awansu nie są aż tak duże. Ale i tak większe niż gdybyś starał się o awans lub jakieś stanowisko, nie wiedząc, czy masz jakiekolwiek wymagane kwalifikacje i jakie kwalifikacje są w ogóle wymagane i z kim się mierzysz w wyścigu o to stanowisko. Wtedy zawsze przegrasz. Można to również odnieść praktycznie w stu procentach do rozmów kwalifikacyjnych o pracę. Znaj siebie, znaj stanowisko, o które się ubiegasz, poznaj firmę, do której aplikujesz. Zwiększasz w ten sposób swoje szanse na sukces.
Jak widzisz, trzy zdania z tekstu, który ma już około dwa i pół tysiąca lat, zawierają w sobie ponadczasową mądrość, która wciąż jest aktualna i ma zastosowanie w nieskończonej ilości sytuacji w naszym życiu codziennym. Sun Tzu stworzył dzieło, które jest nieśmiertelne, dlatego bardzo Wam polecam do niego zajrzeć i gwarantuję, że jeszcze nie raz omówię jego fragmenty na tym kanale. Jeśli nie chcesz tego przegapić, to subskrybuj ten kanał. Zawsze możesz się z tego potem wycofać, jeśli moje treści nie spełnią Twoich oczekiwań. Napisz w komentarzu, czy zgadzasz się ze słowami Sun Tzu i czy miałeś w swoim życiu sytuację, w której się one sprawdziły. Czekam na Twoją historię. I pamiętaj, poznaj siebie, bądź świadomy siebie, a odniesiesz sukces w połowie wyzwań, których się podejmiesz. Poznaj również to, z czym się mierzysz, a odniesiesz sukces zawsze. Dziękuję, że obejrzałeś ten film do końca i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!